Witajcie ponownie. Dzisiaj w serwisie naprawa płyty głównej bądź diagnoza. Jest to płyta z laptopa Dell Vostro. Dokładnie teraz nie pamiętam nazwy modelu dokładnego. Model płyty to L A myślnik D osiem dwa dwa P, rewizja pierwsza. Teraz powiem Wam, co się stało. Laptop pracował podczas burzy. Niestety uderzył piorun, uszkadzając router. No i niestety tą płytę główną. Spójrzcie, co się stało. Tutaj widać strzał dokładny. Uszkodzony rezystor. Płyta w ogóle się nie uruchamia. Dzisiaj właśnie zajmiemy się diagnozą płyty. Zobaczymy, co się uszkodziło. Sprawdzimy, jakich napięć brakuje, jaka jest rezystancja na cewkach. Być może gdzieś jest zwarcie. Będziemy robić jakąś może próbę zwarciową. Zobaczymy. Więc co? Biorę się do pracy. Zasilanie do płyty podpięte. Teraz sprawdzimy podstawowe napięcia typu trzy trzy i pięć wolt. Czy w ogóle takie napięcia są? To powinniście wszystko widzieć. Obie przetwornice znajdują się tutaj. To jest jedna przetwornica, to jest druga. I tu są cewki od tych przetwornic. Będziemy mierzyć na tych cewkach. Tu mamy pięć, czyli jest w porządku. No i tu spójrzcie, nie mamy napięcia trzech wolt. Bez tego napięcia oczywiście płyta nam nie wystartuje. Dołączam płytę od zasilania, sprawdzimy rezystancję. Czy cokolwiek tutaj się dzieje, czy jakieś zwarcia nie mamy. No i niestety, spójrzcie, mamy zwarcie, więc jest już niedobrze. Ja przypuszczam, co się mogło stać, jeżeli właśnie laptop był podpięty podczas burzy po sieci LAN. Tutaj sieć LAN jest podpięta magistralą do procesora. Później pokażę Wam to na schemacie. I podejrzewam, że niestety uszkodzona jest hybryda. Co nam zostało? Możemy zrobić próbę zwarciową. Zobaczymy, co się, co się będzie grzało. Być może kontroler K B C może być też uszkodzony. Sprawdzimy. Więc co, podpinam zasilacz laboratoryjny i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, plusem podepniemy się tu do mm, zworki P J P sto dwa. Tutaj myślę, że będzie ok.
Troszeczkę topnika. Dobra, trzyma się. I jeszcze gdzieś masę musimy podpiąć. Masę możemy tutaj podpiąć nawet. Dobra. Wszystko się trzyma. Spójrzcie, przylutowane. I teraz zostało nam uruchomić zasilacz. Oczywiście napięcie nie większe niż trzy i trzy wolta. I zaczynamy od jednego ampera. Dobra, spójrzcie, uruchamiam zasilacz. Teraz zobaczymy napięcie, ustawimy. Sorki, kręcę właśnie z ręki. I zaczniemy od jednego ampera. Dobra, uruchamiam zasilacz. Teraz zobaczymy, czy tu się nic nie grzeje. Na razie nic nie wyczuwam, że się grzeje, więc zwiększamy do dwóch amperów. Dobra, ustawione dwa i pół ampera. Słyszycie właśnie, jak chyba zasilacz działa. No i niestety delikatnie nagrzewa się mostek. Zwiększę jeszcze amperaż. Teraz ustawione trzy i pół ampera.
No niestety nagrzewa się hybryda. Niestety nie mam wam jak to po-, tego pokazać, bo nie mam kamery termowizyjnej. Tak, grzeje się hybryda. No i skończę próbę zwarciową. Nie ma sensu dalej tego robić. Można odlutować kable. Teraz wam powiem, jaki to jest procesor, co za hybryda. To jest S R dwa Z U. To jest i pięć siódmej generacji. Podejrzewam, że na zasilaniu hybrydy będzie zwarcie. I to jest bodajże ta cewka. No, zobaczcie. Też jest zwarcie. Tak, jest zwarcie. Dobra, zostało nam zdjąć hybrydę. Jeśli zdejmiemy hybrydę i zwarcie ustanie, no to mamy stuprocentową pewność, że to jest uszkodzona hybryda. Więc co, ja zdejmuję hybrydę i za chwilę się widzimy. Dobrze, jak widzicie, płyta już przygotowana. Zostało ustawić temperaturę. Dobra, maszyna uruchomiona. Trochę to potrwa, więc widzimy się za chwilę.
Jak widzicie, już procesor zdjęty. Tu jest procesor. Właśnie włączyło się chłodzenie stacji. Na razie tego nie będę czyścił. Płyta ostygnie i sprawdzimy, i sprawdzimy, czy dalej jest zwarcie. Więc widzimy się za chwilkę. Jak widzicie, procesor już wyjęty. Zobaczcie, jak ładnie wszystko jest. Pady są niepourywane. A oczywiście jeszcze nie wyczyściłem tego ze starego spoiwa. Teraz sprawdzimy, czy zwarcie ustąpiło. Dobra, tu mamy masę. Jak pamię- pamiętacie, zwarcie było na tej cewce i tutaj. Sprawdzimy najpierw tu. Widzicie, zwarcia już nie ma. I tutaj było zwarcie. Zwarcia też nie ma. Więc tak jak widzicie, okazał się uszkodzony ten procesor. Hybryda dokładnie. Całe szczęście jest do kupienia. Zaraz zadzwonię do klienta i zobaczymy, jaka jest decyzja, ale myślę, że jeszcze, jeszcze warto robić tego laptopa. Więc ze względu na to, że na tą chwilę płyt głównych nie ma w Polsce, przynajmniej nie znalazłem. Procesor całe szczęście jest dostępny.
Eee, więc myślę co? Hmm, na tą chwilę będzie koniec filmu. Eee, a nie, pokażę Wam jeszcze na schemacie, hmm, czemu przypuszczają właśnie, że hybryda jest uszkodzona. Więc chodźcie, zobacz, zobaczcie schemat. Dobrze, mam nadzieję, że wszystko będziecie widzieć. Eee, tak jak widzicie, to jest schemat do płyty L A D osiem dwa dwa P. Dokładnie do tej, co mieliśmy przed chwilką. Teraz powiem Wam, dlaczego przypuszczałem właśnie, że jest uszkodzona hybryda. Zobaczcie, tutaj mamy cały schemat płyty głównej. To mamy właśnie tą e, część, czyli gniazdo, nasze gniazdo R J czterdzieści pięć. Nasze gniazdo R J czterdzieści pięć jest połączone z e, kartą sieciową Realtek, a karta sieciowa jest połączona z procesorem Intel C P U e, poprzez szynę P C I X jeden. No jeżeli właśnie, tak jak tu w tym przypadku mieliśmy, pior, w tym przypadku piorun uderzył w router, z routera poszedł sygnał, napię-, znaczy napięcie poszło przez port. Prawdopodobnie też jest uszkodzona karta sieciowa i z karty sieciowej napięcie poszło na procesor. No i niestety uszkodziło go. Ja zamawiam procesor, ale najpierw jeszcze zadzwonię do klienta, a my się, my, a my zobaczymy się w następnym filmie, jak ten procesor będę lutował. Więc na razie, trzymajcie się, hej.